Hej, witam was, PannigsTV w kolejnym odcinku Zagrajmy Batman Arkham City.
Welcome, Detective.
Dzisiaj będzie troszeczkę dłuższy odcinek, ponieważ wtedy będziemy przechodzili próby Demona i walczyli Razgulem jeszcze, więc odcinek zapowiada się ciekawie.
I am the great Ra's al Ghul. Before you lies your first demon trial. Simply drink from the chalice. It is that simple.
Dobra, weźmy sobie ten kielich, wypijemy tutaj.
Good. Feel the blood of the demon course through your veins, restoring your health and twisting your will.
Jak widać, jak życie nam wróciło. Ciekawe, a tu mamy tego Razgula.
Your next task is simple. Follow me through this world, and the trial is complete. Touch anything along the way, and you will die.
No dobra. Mamy... Powiedziałem, że tutaj jest taka próba, że musimy za nim podążać. No dobra. Przytrzymaj lewy serce, ale fajnie. Będę musiał tak ten... Tak tutaj fajnie podróżować. Lewym sercelem, okej, będę musiał to pamiętać.
These tests prove if you are strong enough to lead my forces, to save this world from the evil that is destroying it.
Aha, to się powiększa cały czas, fajnie. <laughs> Trochę rozwalony ten. Dobra, tutaj mamy drogę cały czas pokazaną, jak możemy podróżować. Tak dalej. Którędy? Tak, którędy tak możemy sobie podróżować spokojnie. Dobra, dobra, dobra. O fuck. Oj. Udało mi się dotknąć. Muszę zobaczyć, jak tam się... Jak w locie troszeczkę do góry polecieć, bo... Nie zwróciłem uwagi, co mi tam napisali za bardzo. Może po prostu nie będę... Chciałbym, kurde... Proszę, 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 proszę. Szlak! Nie wiem jak ten. Do góry się frunie. Wiem, że mi to wyskoczyło przed chwilą, ale... Okej, no dobra, okej, tym będę spadał, okej. Dobra, to mnie tak za bardzo nie interesuje. Dobra. Szybko, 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 szybko. O, zaliczyło. <laughs> Heszki, dobrze. Ouch. Okej.
Dobra, tutaj nokauty ładnie, ładne lecą na naszych przeciwników, a spadł.
Are you the one I have searched for, detective? The one to succeed me?
Teraz tędy mam lecieć. Dobra, o. Chyba lepiej, żebym tędy podróżował, tak dalej. Dobra, lecimy tutaj w dół. Trwa zapisywanie, no super. Ojdź! A, tu się dalej frunie. A, dobra, dobrze wiedzieć. Nie no, dobrze wiedzieć, naprawdę.
The blood of the demon has allowed me to live for 600 years. Imagine the good that you could do with such a gift.
Dobra, możemy frunąć sobie tędy spokojnie. Oj, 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 nie umiem się utrzymać. Nie, jeszcze raz. Dobra, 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 okej, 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 okej. Dobra, może tędy? Nie, no prawie. Prawie się udało, prawie się udało. No i to będzie troszeczkę długi odcinek, ale mam nadzieję, że go obejrzycie tak dalej. Dobra. Tutaj troszeczkę, tu może do góry jakoś, kurde, jak tu się... Jak tutaj się do góry fruwa. O! No, to nie wyszło, jakby inaczej. Nie mogę to za bardzo przerwać, bo musiał od nowa włączyć jeszcze Audacity i tak dalej. Później to jeszcze przycinać i tak dalej, to o Jezus, to mi się tak za bardzo nie chce. Dotknę? Tak. No jakby inaczej. Jak tu się do cholery fruwa do góry? Czy to mogę za pomocą... No ale jestem już trochę wyżej niż ten ostatni raz. Bo jakby inaczej, ja tutaj spadam, nie wiem. To będzie metoda prób i błędów. Ale może się kiedyś nauczę. Dobra, tutaj jak to na dół jest ostro, dobra, tutaj do góry, tutaj są na dół, tutaj są do góry, tutaj są na dół, tutaj są do góry, na dół do góry i do cholera, no, szlag, byłem blisko.
Może teraz się uda, może już coś już troszeczkę wykombinowałem. Od razu na dół, troszeczkę do góry, na dół. No pewnie zahaczyć butem, glanem najlepiej. Dobra, ja coś już powoli wyczajam, jak tutaj latać, już naprawdę. Dobra, tu i teraz tu, o. Tutaj spokojnie powinien dać radę. Dobra, jest cholera, umiem.
I can see your body is becoming weaker. The small quantity that I have allowed you to drink will only keep you alive for a few more precious hours. It is time for you to make the ultimate decision.
Troszeczkę Batman poobijany. Dobra. O Jezus, kurde cholera, jak ja nienawidzę tutaj latać. Naprawdę, jeszcze CRTL-em jest, jakbym może grał na padzie, może byłoby mi łatwiej. Może, nie wiem. Może tak byłoby łatwiej, naprawdę. No tak to już tutaj tak na klawiaturze to jest tak sobie, bo tutaj muszę spację trzymać i tak dalej, tutaj inne betony. O mój Boże, są, kurde. Dobra, tutaj jakieś... Dobra, tutaj szybka rozwałka. Dobra. Dobra, jakieś tu uniki potrafię jeszcze robić. Dobra, tutaj... O, myślałem, że spadnie. Ach, szkoda. Dobra, jakoś to wychodzi. No, ale ten już rozwalony. To temu jeszcze rozwałkę zrobimy.
It is time to face me in person.
<laughs> Ładnie latają.
Complete this final challenge, and the blood of the demon will give you the gift of eternal life.
Dobra. Tutaj jakoś do góry. Tutaj na dół, tutaj do góry. I tu na dół. To przyczałem spas, jakbym miał lecieć gdzieś. O, nie, nie, jednak nie lecę.
You have done well, detective. Now, Come and find me. Collect your reward.
Nie mamy już tych za bardzo... O nie, dalej są te rany na kombinezonie, okej. Ale tym razem patrzcie. Jak nas szanują nagle. Szkoda, że tak w czoło się nie uderzają tym. Może byłoby ciekawiej.
You did it!
You sound surprised.
Of course not. I always had faith.
Where's Ra's? I need to see him now. I'm running out of time.
Your final challenge awaits you through this door. I pray the spirits will be kind.
Dobra. Nasze wysłanie jest za drzwiami, więc zobaczymy, co tam się chowa. No i mamy odpowiedź.
Ra's al Ghul.
Father.
Welcome, Detective. It is time for your final challenge. Kill me. Replace me as the head of the demon. It is your destiny.
I will never kill. Not even you.
What? You lied to me.
I needed a sample of your father's blood. This was the only way.
Allow me to help you. Use my sword. Take it all.
No.
And that is your final answer? <laughs> Now, only one of us can leave this chamber alive.
We'll see about that.
No, ciekawie się będzie zapowiadało. Znajdujemy się na jakimś pustkowiu. I tak dalej. No to czekamy na niego, jak tutaj nam wyskoczy gdzieś. O, idzie.
You should have killed me when you had the chance.
Oła. I teraz mamy full tych przeciwników. Dobra, można ich łatwo pokonać, naprawdę. No i tutaj nie są aż tacy dobrzy. Wiadomo. O, ten jeden to jest ten Razgul właśnie.
Our numbers are too great.
Dobra, rozwałka jakaś tutaj poszła. Gdzie jesteś?
Witness the true power of my Lazarus Pit!
No, to trzeba tak biegać właśnie. I o to właśnie tu chodzi, żeby go trafiać tak dziwnie. Tu mam jakieś pazurki także. I mu to, jak widzicie, spada HP, życie. Dobra, <laughs> nie wiem po co użyłem, nie użyłem tego guzika, co potrzeba. Dobra, jakoś tu idzie nam dalej. Ta walka, jakoś wygrywamy dalej. Dobra, okej. Oj, ile tu pazurów! Jak to pięknie wygląda. Dobra, jakoś to wychodzi. Okej, gdzie jesteś, gnoju? Kontra! Kurwa, ile to trzeba naciskać?
We are fated to rule this earth, to wipe it clean of the scum of humanity. Only we can do this. My father is old. His time is over. Ours is just beginning. Take his blade. Kill him. Accept your destiny. Accept our destiny.
You know I can't do that, Talia.
Then, beloved, you will have to die.
No dobra, chętnie. <laughs> Da, znaczy chętnie go rozwalę, ale nie umrę.
You cannot beat us!
Kuźwa! Ile kontr muszę tu wyjebać? 20 kontr naraz! Co to było? To jest dla mnie, proszę państwa, no nic w sumie. Kuźwa, nie mogę.
You cannot defeat us!
On jest dobry właśnie, kurde, trudno mi troszeczkę. Auć.
We are Legion!
O, to bolało mnie.
We are Legion!
Kolejne kontry, patrzcie ile muszę kontr dać. 16 teraz, dobra, nie najgorzej. Dobra, jakoś trafiłem w niego akurat, fajnie. Dobrze, bo to jest jeden z tych potworów właśnie. To jest właśnie Rasgul. Jak dobrze wymawiam, chociaż nie jestem pewien.
You cannot defeat us!
Teraz ale troszeczkę mniej kontr musiałem, 9 aż tylko. Ich jest już coraz mniej i tak dalej tutaj. Co się będziemy męczyć.
Dobra, jakieś tutaj uniki. Dobra, jak on jest silny w sumie, przyznam.
You cannot beat us!
On nie jest słaby.
You should have joined us!
On nie jest słaby, naprawdę nie jest słaby. Gdzie jesteś? Oj. Co będziemy ten impulsem strzelali? Tylko już teraz chyba będzie nie dziurek. Żeby do niego trafić. O, tam jest jedna. Właśnie on troszeczkę już zaczął szybciej to rzucać. Uwaga.
You cannot defeat us!
Dobra, jest. Chyba są dwie teraz, tak mi się wydaje cały czas.
We are Legion!
Dobra. Zmieniliśmy troszeczkę kierunek, więc powinno nam to pomóc. Chociaż nie wiem. Tam jest dziura. Auć. Te pazury coraz szybciej się pojawiają. Coraz szybciej, trochę ich więcej.
Our numbers are too great!
Auć, cholera. To się kuźwa przesuwa też? To jest, o teraz tu jest, tu jest. Dobra, został trafiony. Kuźwa, no prawie.
You cannot beat us!
Prawie muszę się przygotować bardziej do tego.
You should.
To jest trudne w sumie, powiem wam. Cholera. Dobra, dostał. Dobra, gdzie jest kolejna dziura? Kurwa, nie weszło. To też nie weszło?
Your destiny!
Mój Boże. To powinno wejść. Też nie weszło. Nice.
We are Legion!
No po co to miało wejść? To, ale to weszło. O mój Boże, coraz mniej życia. To na tę kontrę muszę. Dobra, rozwałkę mu trzeba zrobić. <laughs> Głową ten.
What are you doing?
Listen to me, detective, and listen well. You will kill me. You will lead the League of Assassins, because if you do not join us, I will kill the only person you have ever loved.
This wasn't part of the plan.
No dobra, co tu musimy zrobić? Okej. Odwrócony batarang, okej. Okej.
Do it.
O, dostał ładnie. O, i dostał nokauta, pięknie.
Detective. You should have killed me.
Yes, he should have. What kind of a man sacrifices his own daughter? And you lied to me. I thought you loved me, Bruce. I thought you were ready to join our crusade.
Talia,
Don't! You two deserve each other.
You're looking old, Ra's. What's really going on here?
I have used the Lazarus Pit too many times. I've lived 600 years. My mind and body cannot take much more. Each time I enter the pit, I am frightened of what will come out.
The Lazarus Pit has corrupted your mind. Think about it. If your pit falls into the wrong hands, you'll be powerless to stop centuries of destruction. This is your chance for redemption, Ra's. Call off your crusade, or I'll be back for you.
No dobra, udało nam się tutaj zrobić tą walkę z bossem. Więc dzięki wielkie za oglądanie, komentarze, łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!